Dziewczyna opowiedziała mi straszną historię, która jej się przydarzyła około 2 tygodnie temu. Stała w kolejce w sklepie spożywczym ze swoją przyjaciółką, gdy podszedł do nich elegancko wyglądający mężczyzna. Pochwalił jej płaszcz i skomentował, że musi być drogi. Podziękowała i rozmawiali jeszcze przez chwilę. Mężczyzna wyjaśnił, że jego garnitur to po prostu zwykła podróba, ale moja dziewczyna zauważyła, że ma na sobie wszelkiego rodzaju drogą biżuterię. Kiedy moja dziewczyna i jej przyjaciółka wspomniały, że są studentkami, mężczyzna założył, że muszą być bogate i że ich rodzice za wszystko płacą. Moja dziewczyna zaczęła czuć się niekomfortowo i próbowała się od niego odsunąć. Ten zapytał je, czy mają pracę, a one powiedziały, że nie, ponieważ uczęszczają na studia dzienne i w pełni skupiają się na nauce. Po tym, bez pytania, opowiedział im, czym się zajmuje. Powiedział, że wykonuje różne dziwne prace, ale głównie ma facetów, którzy dla niego pracują.